Dźwiękowe vademecum dyrektora. Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam do wysłuchania drugiej części oceny pracy nauczyciela według nowych zasad. Przybliżę tok postępowania przy dokonywaniu oceny. Dyrektor niezwłocznie powiadamia nauczyciela na piśmie o rozpoczęciu dokonywania oceny jego pracy w przypadku oceny z inicjatywy dyrektora lub na wniosek uprawnionych organów. W powiadomieniu dyrektor wskazuje jedno kryterium oceny pracy związane ze specyfiką pracy tego nauczyciela spośród dodatkowych kryteriów określonych w paragrafie 2 ust. 4 rozporządzenia. Nauczyciel w terminie 3 dni roboczych od otrzymania powiadomienia wskazuje jedno kryterium spośród kryteriów dodatkowych związane ze specyfiką jego pracy. W terminie 3 dni roboczych od otrzymania wniosku nauczyciela o dokonaniu oceny pracy, w przypadku oceny na wniosek nauczyciela, dyrektor wskazuje jedno dodatkowe kryterium oceny pracy związane ze specyfiką pracy tego nauczyciela spośród dodatkowych kryteriów. Nauczyciel natomiast wskazuje kryterium dodatkowe we wniosku o ocenę pracy. Dyrektor występuje na piśmie o wydanie opinii. Ustala w punktach zgodnie z paragrafem 3 ust. 2 rozporządzenia poziom spełnienia łącznie wszystkich obowiązkowych kryteriów oceny oraz jednego kryterium dodatkowego wskazanego przez dyrektora i jednego kryterium dodatkowego wskazanego przez nauczyciela. Ustala ocenę pracy w zależności od sumy punktów określających poziom spełnienia kryteriów. Przygotowuje projekt oceny pracy wraz z uzasadnieniem. Zapoznaje nauczyciela z projektem oceny oraz wysłuchuje jego uwag i zastrzeżeń. Na wniosek nauczyciela może być wówczas obecny przedstawiciel wskazanej przez nauczyciela zakładowej organizacji związkowej. Nauczyciel ma prawo zgłosić uwagi i zastrzeżenia także w formie pisemnej w terminie 5 dni roboczych od dnia zapoznania go z projektem oceny. Po upływie terminu, o którym mowa wcześniej, dyrektor doręcza nauczycielowi oryginał karty pracy nauczyciela. Do akt osobowych nauczyciela włącza się kopię karty oceny pracy. Dyrektor, przygotowując ocenę pracy, może uwzględnić uwagi i zastrzeżenia nauczyciela do przedstawionego projektu oceny, jeśli uzna, że są one zasadne. Nie jest to jednak obowiązkowe. Zgodnie z artykułem 6a ust. 4 Karty Nauczyciela ocena pracy nauczyciela ma charakter opisowy i jest zakończona stwierdzeniem uogólniającym. Ocena wyróżniająca, ocena bardzo dobra, ocena dobra, ocena negatywna. Nowe przepisy zachowały dotychczasową czterostopniową skalę oceny pracy.
Przepisy dotyczące przeprowadzania oceny pracy stosuje się odpowiednio do dokonywania oceny pracy nauczycieli religii, z tym, że dyrektor szkoły uwzględnia ocenę merytoryczną nauczyciela religii ustaloną przez właściwą władzę kościelną. Zwracam uwagę na to, że przepisy nie określają wzoru karty oceny pracy, a jedynie wskazują informacje, które powinny się w karcie znajdować. Również w tym aspekcie nastąpiły pewne zmiany. Od 1 września 2022 roku informacje te określa artykuł 6a ustęp 8a Karty Nauczyciela, zgodnie z którym karta oceny pracy zawiera imię i nazwisko oraz datę urodzenia nauczyciela, miejsce zatrudnienia i zajmowane stanowisko, staż pracy pedagogicznej, stopień awansu zawodowego lub informację o nieposiadaniu stopnia awansu zawodowego, wykształcenie, datę dokonania ostatniej oceny pracy, okres pracy, za który została dokonana ocena pracy, stwierdzenie uogólniające, odpowiednio wyróżniająca, bardzo dobra, dobra, negatywna, uzasadnienie oceny pracy, datę dokonania oceny pracy, podpis osoby dokonującej oceny, pouczenie o terminie i trybie wniesienia odwołania od oceny pracy. Na ocenę pracy nauczyciela nie mogą mieć wpływu jego przekonania religijne i poglądy polityczne, a także odmowa wykonania przez niego polecenia służbowego, gdy odmowa taka wynikała z uzasadnionego przekonania, że wydane polecenie było sprzeczne z dobrem ucznia albo dobrem publicznym. Ocena pracy nauczyciela dotyczy stopnia realizacji obowiązków określonych w artykule 6 i artykule 42 ust. 2 Karty Nauczyciela oraz w artykule 5 ustawy Prawo oświatowe w zakresie wszystkich obszarów działalności szkoły. Przy dokonywaniu oceny pracy należy wziąć pod uwagę szczegółowe kryteria określone w paragrafie 2 rozporządzenia. Przypominam, że dzielą się one na kryteria obowiązkowe i kryteria dodatkowe. Szkoły nie mają obowiązku ustalania regulaminu oraz wskaźników oceny pracy nauczyciela. Zgodnie z rozporządzeniem obowiązkowe kryteria oceny pracy nauczyciela obejmują poprawność merytoryczną i metodyczną prowadzonych zajęć dydaktycznych, wychowawczych i opiekuńczych, dbałość o bezpieczne i higieniczne warunki nauki, wychowania i opieki, znajomość praw dziecka, w tym praw określonych w Konwencji o prawach dziecka, ich realizację oraz kierowanie się dobrem ucznia i troską o jego zdrowie z poszanowaniem jego godności osobistej.
Wspieranie każdego ucznia, w tym ucznia niepełnosprawnego, w jego rozwoju oraz tworzenie warunków do aktywnego i pełnego uczestnictwa ucznia w życiu szkoły oraz środowiska lokalnego. Kształtowanie u uczniów szacunku do drugiego człowieka, świadomości posiadanych praw oraz postaw obywatelskiej, patriotycznej i prospołecznej, w tym przez własny przykład nauczyciela. Współpracę z innymi nauczycielami w zakresie wynikającym z zrealizowanych przez szkołę zadań dydaktycznych, wychowawczych i opiekuńczych oraz zadań statutowych. Przestrzeganie przepisów prawa z zakresu funkcjonowania szkoły oraz wewnętrznych uregulowań obowiązujących w szkole, w której nauczyciel jest zatrudniony. Poszerzenie wiedzy i doskonalenie umiejętności związanych z wykonywaną pracą, w tym w ramach doskonalenia zawodowego. Współpracę z rodzicami. Nie dotyczy to nauczyciela zatrudnionego w branżowej szkole drugiego stopnia, szkole policealnej, szkole dla dorosłych, placówce kształcenia ustawicznego, kolegium pracowników służb społecznych, bibliotece pedagogicznej lub placówce doskonalenia nauczycieli. Poziom spełniania pierwszego kryterium obowiązkowego ocenia się w punktach od 0 do 30, a pozostałych kryteriów obowiązkowych w punktach od 0 do 5. Dodatkowe kryteria oceny pracy nauczyciela obejmują planowanie, organizowanie i prowadzenie zajęć dydaktycznych, wychowawczych i opiekuńczych wynikających ze specyfiki szkoły i zajmowanego stanowiska z wykorzystaniem metod aktywizujących ucznia, w tym narzędzi multimedialnych i informatycznych dostosowanych do specyfiki prowadzonych zajęć. Diagnozowanie potrzeb i możliwości ucznia oraz indywidualizowanie pracy z uczniem. Analizowanie pracy własnej, wykorzystywanie wniosków wynikających z tej analizy do doskonalenia procesu dydaktyczno-wychowawczego i opiekuńczego oraz osiąganie pozytywnych efektów pracy. Wykorzystywanie w pracy wiedzy i umiejętności nabytych w wyniku doskonalenia zawodowego. Realizowanie innych zajęć i czynności, o których mowa w artykule 42 ust. 2 punkt 2 Karty Nauczyciela, m.in. realizację zajęć dydaktyczno-wychowawczo-opiekuńczych, innych czynności statutowych, w tym udział w przeprowadzaniu egzaminów, o których mowa w artykule 42 ust. 2b punkt 2 Karty Nauczyciela i prowadzenie konsultacji, o których mowa w artykule 42 ust. 2f Karty Nauczyciela, czyli godziny dostępności. Podejmowanie innowacyjnych rozwiązań organizacyjnych, programowych lub metodycznych w prowadzeniu zajęć dydaktycznych, wychowawczych i opiekuńczych. Pobudzanie inicjatyw uczniów przez inspirowanie ich do działań w szkole i środowisku pozaszkolnym oraz sprawowanie opieki nad uczniami podejmującymi te inicjatywy.
Prowadzenie oraz omawianie zajęć otwartych dla nauczycieli lub rodziców. Realizowanie powierzonych funkcji lub innych zadań zleconych przez dyrektora szkoły. Umiejętność rozwiązywania konfliktów wśród uczniów. Umiejętność rozpoznawania i stosowania komunikacji niewerbalnej oraz doskonalenie umiejętności komunikacyjnych. Opracowywanie i wdrażanie innowacyjnych programów nauczania, programów wychowawczo-profilaktycznych lub innych programów wynikających ze specyfiki szkoły lub zajmowanego stanowiska z uwzględnieniem potrzeb uczniów. Przeprowadzenie ewaluacji działań wynikających z pełnionej funkcji lub zadań związanych z oświatą realizowanych poza szkołą oraz wykorzystywanie jej wyników do podnoszenia jakości pracy szkoły. Współpracę z Centralną Komisją Egzaminacyjną lub Okręgową Komisją Egzaminacyjną, w szczególności w charakterze egzaminatora, autora zadań lub recenzenta, placówkami doskonalenia nauczycieli lub uczelniami w zakresie opieki nad studentami odbywającymi praktyki pedagogiczne. Inne szczególne osiągnięcia nauczyciela wynikające z jego pracy dydaktycznej, wychowawczej i opiekuńczej. Nauczyciel za spełnianie kryteriów dodatkowych może otrzymać maksymalnie 10 punktów. Przepisy nie odnoszą się do tego, czy dyrektor i nauczyciel mają obowiązek wybrać inne kryteria, czy mogą wybrać te same kryteria spośród kryteriów dodatkowych. Poziom spełniania kryteriów oceny pracy jest oceniany w punktach, w przypadku gdy dyrektor szkoły ustali, że suma punktów wynosi 90% maksymalnej liczby punktów i powyżej, to nauczyciel otrzymuje ocenę wyróżniającą. 75% maksymalnej liczby punktów i powyżej nauczyciel otrzymuje ocenę bardzo dobrą. 55% maksymalnej liczby punktów i powyżej nauczyciel otrzymuje ocenę dobrą. Poniżej 55% maksymalnej liczby punktów nauczyciel otrzymuje ocenę negatywną. Maksymalna liczba punktów uzyskanych przez nauczyciela może wynosić np. 80 punktów. 30 punktów plus 8 razy 5 plus 2 razy 5, a w szkołach, gdzie nie powołuje się Rady Rodziców, 75 punktów, pod warunkiem, że dyrektor i nauczyciel wybiorą inne kryterium dodatkowe brane pod uwagę przy dokonywaniu oceny pracy danego nauczyciela. W ocenie pracy nauczyciela będą pomocne analiza dokumentacji szkolnej prowadzonej przez nauczyciela, obserwacje prowadzonych zajęć, wnioski z nadzoru pedagogicznego, dokumentacja dotycząca podejmowanych przedsięwzięć, udział uczniów w konkursach, olimpiadach i inne osiągnięcia, no i arkusz samooceny.
I na koniec kwestia odwołania. Tak jak dotychczas, nauczyciel ma prawo wnieść odwołanie od ustalonej oceny pracy. Nauczyciel składa odwołanie za pośrednictwem dyrektora szkoły do organu sprawującego nadzór pedagogiczny. Pamiętajmy, że pouczenie o terminie i trybie wniesienia odwołania od oceny zawiera karta oceny pracy. Szanowni Państwo dyrektorzy, jeśli macie pytania, napiszcie je w komentarzu pod nagraniem. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, aby nie ominęło Was dźwiękowe vademecum dyrektora. Pozdrawiam, Grzegorz Nazaruk.